Notice that all of human legends seem to speak of places that are cursed, haunted.
Zauważcie, że w legendach wszystkich ludzkich kultur pojawiają się miejsca nawiedzone, miejsca, gdzie dochodzi do kontaktów z istotami nie z tego świata.
It varies from culture to culture, from country to country. But the fact that there are places where one can actually make contact with these denizens of other realities is a fact.
To po prostu fakt. Fakt, który raczej nie obroniłby się w sądzie. Mimo to Corrales jest pewien, że jednym z takich miejsc jest El Yunque w Portoryko. Liczący prawie 12 hektarów las jest wprost idealnym schronieniem dla chupacabry. Zdaniem Corralesa las to portal, przez który przechodzi nie tylko chupacabra.
As far as we're concerned, we know that UFOs have regularly manifested themselves at El Yunque.
Wiemy, że nad El Yunque regularnie pojawia się UFO.
We know that human disappearances ranging from your individual backpackers, casual people just stepping off a mountain path and never being seen again, date back to the 1960s, perhaps even the 1950s.
Wiemy, że znikali tam ludzie. Turyści, którzy przypadkiem zeszli z utartego szlaku. Pierwsze zniknięcia miały miejsce już w latach 60., a nawet 50. Może las El Yunque to międzywymiarowa brama? Albo turyści nie umieli czytać mapy? Jakkolwiek było, miejscowi uważają go za dziwny i raczej groźny. A może pod tą paranormalną zasłoną kryje się coś jeszcze? Coś, co ma bezpośredni związek z wujkiem Samem? W roku 1995 Chupacabra i UFO sprawiły, że Portoryko zadebiutowało w annałach kontaktów z obcymi. Jednak zdaniem pewnego człowieka to nie ma nic wspólnego z kosmosem. Orlando Pla jest tropicielem UFO z Portoryko i uważa, że za tymi wszystkimi tajemniczymi zdarzeniami stoi amerykańska armia.
When I go out to investigate the Chupacabra phenomenon, I first point my finger downward and I first look for military and secret operations before pointing my finger up and saying, this comes from outer space.
Kiedy zająłem się Chupacabrą, najpierw zacząłem analizować tajne operacje wojskowe. Opcja kosmiczna zajmuje dopiero drugie miejsce na liście możliwości. By zrozumieć Orlanda, trzeba najpierw poznać historię Portoryko. Po hiszpańsko-amerykańskiej wojnie z roku 1898 kraj został anektowany przez Stany Zjednoczone, by w roku 1952 uzyskać częściową niezależność. Co ciekawe, nie dotyczyła ona wpływów Pentagonu, który w pewnym okresie miał tam aż 25 baz.
There is a very, very close relation between the military and Puerto Rico.
Istnieje silny związek pomiędzy amerykańską armią i Portoryko.
Even when you go to El Yunque, you cannot enjoy the full capacity of all that El Yunque has to offer, because 75% of El Yunque is controlled by the military.
Nie możemy nawet podziwiać całej krasy El Yunque, ponieważ las w 75% jest kontrolowany przez wojsko. Zdaniem Orlanda wiele tajemniczych zdarzeń można wyjaśnić obecnością amerykańskiej armii na wyspie i prowadzonymi w jej bazach tajnymi eksperymentami. Według prawa CIA nie może działać na terenie Stanów Zjednoczonych, ale Portoryko to już teoretycznie zagranica.
They can do whatever they want in the island.
Robią co chcą.
Back in the 50s, without making any precautions, without telling anybody, they started experimenting with contraceptive agents on the Puerto Rican women.
W latach 50. bez najmniejszego ostrzeżenia zaczęli testować na miejscowych kobietach środki antykoncepcyjne. To prawda, Portorykanki otrzymywały wciąż testowane środki antykoncepcyjne, praktycznie pełniąc funkcję królików doświadczalnych. To jednak nie wszystko.
Back in the 60s, El Yunque had experiments with the notorious Agent Orange.
W latach 60. Amerykanie eksperymentowali w El Yunque z tak zwanym czynnikiem pomarańczowym. To także prawda. Lasy Portoryko przypominały dżunglę Wietnamu, więc amerykańska armia testowała tam środek niszczący roślinność. To wciąż nie wszystko.
In World War II, the CIA created a mythical creature that would eat you alive and suck your blood so that the Japanese soldiers did not fight in the jungle.
Podczas II wojny światowej CIA stworzyła tu mityczną istotę, która rzekomo wysysała ludzką krew. Chodziło o to, by japońscy żołnierze bali się walczyć w dżungli. W tym też jest trochę prawdy. Walczący na Filipinach Amerykanie słyszeli pogłoski o legendarnym wampirze Aswang. Armia wykorzystała tę legendę, spuszczając krew ze zwłok kilku zabitych żołnierzy i zostawiając je w lesie, by w ten sposób przerazić wroga. Orlando idzie jednak krok dalej. Jego zdaniem CIA naprawdę stworzyła krwiożerczego potwora. Jest pewien, że wynikiem tych eksperymentów jest właśnie Chupacabra.
How do we know that a chupacabra attack or a mutilation attack is for real?
Skąd mamy wiedzieć, że ataki Chupacabry są prawdziwe?
Okay, we have to look at what is going on around the scene of the mutilation.
Wystarczy przyjrzeć się aktywności różnych służb wokół miejsca przestępstwa.
When you start seeing government people around, when you start seeing the civil defense, when you start seeing squad teams, when you start seeing military personnel, when you start seeing search parties, you know that the attack is for real, that something very strange is happening, because the government is not going to invest thousands of dollars for a wild dog that entered the yard and killed a couple chickens.
Kiedy pojawiają się tam agenci CIA, wojska, tajnych służb i tym podobni, wiadomo, że naprawdę stało się tam coś dziwnego. Rząd nie wydawałby tysięcy dolarów na schwytanie dzikiego psa, który zagryzł czyjąś kozę czy kilka kur. Teza, według której Chupacabra to wynik eksperymentów CIA, brzmi trochę nieprawdopodobnie. Problem w tym, że to nie tylko zdanie Orlanda. Nawet szeryf Canovanas uważa, że ma to jakiś związek z CIA.
Pero me incliné más a que era un experimento.
Skłaniam się raczej ku przekonaniu, że Chupacabra to eksperyment, który wymknął się spod kontroli.
Chupacabra fue un experimento de estos animales que a alguien se le escapó.
Coś im uciekło.
Y eso que ellos lograron.
Wiele razy, kiedy szukaliśmy w lesie Chupacabry, ni stąd, ni zowąd natykaliśmy się na ludzi z różnych agencji federalnych.
Y como el yunque un experimento en búsqueda y ejercicio.
Najczęściej z psami.
¿Qué pasa? Hay unas áreas en particular donde cuando nosotros llegábamos, el gobierno federal aparecía siempre con muchas guaguas y no nos permitían entrar a esa área.
To rzeczywiście trochę podejrzane, że miejscowy szeryf nie ma wstępu do największego w kraju parku narodowego. Mamy więc 5 ewentualnych rozwiązań zagadki Chupacabry. Obcy, dziki pies, gigantyczny owad, nieprzyjazny sąsiad z pobliskiego wymiaru lub eksperyment CIA. To jednak tylko teorie, dowodów jak na razie brak. W roku 2000 w Chile pojawiła się kolejna fala doniesień o Chupacabrze. Virgilio Sanchez, łowca UFO z Miami, poleciał tam, by porównać miejscowe przypadki ze swoimi znaleziskami z Florydy.
Many people think that I'm crazy or I'm cuckoo, but I'm not working for the people.
Wielu ludzi uważa mnie za wariata, ale ja tylko szukam prawdy.
I'm not a movie star. I'm a UFO investigator and a chupacabra investigator.
Nie jestem gwiazdą kina, lecz łowcą UFO i poszukiwaczem Chupacabry.
I want to know the truth for my own believing.
Jeśli mi wierzycie, fajnie. Jeśli nie, trudno. Jakoś przeżyję.
If you want to believe, believe. If you don't want to believe, it's all right with me too.
By jednak dojść do jakichkolwiek wniosków, potrzebujemy namacalnego materiału dowodowego. Dennis Murray jest zawodowym tropicielem i zasiada w kanadyjskiej Państwowej Radzie do Spraw Ekologii. Zgodził się zbadać część próbek doktora Sancheza.
Since very early times, humans have been captivated by the idea of mythical creatures, but in my assessment, this cast looks characteristic of a dog or an animal from the dog family, the canine family.
Od zarania dziejów ludzie wierzą w tajemnicze, mityczne istoty, ale w tym przypadku mamy raczej do czynienia z psem lub jakimś innym przedstawicielem rodziny psowatych.
And the reason that I say that is because it's got characteristic four toe pads, and also it's more or less symmetrical.
Można to ustalić na podstawie czterech charakterystycznych poduszek oraz pewnej symetrii odcisku łapy.
So if you were to draw a line down the middle of the print, you'd more or less have reflecting sides.
Gdybyśmy przez środek przeciągnęli linię, obie połówki byłyby prawie identyczne. Pokazaliśmy mu także zdjęcia innych odlewów wykonanych przez Sancheza. Zdaniem Murraya, każdy z nich to ślad psa.
So based on the evidence that we're seeing in the photographs as well as in the plaster cast, there's no reason to believe that this animal would come from anywhere else than on Earth.
Na podstawie przedstawionego mi materiału dowodowego mogę stwierdzić, iż nie ma powodów, by sądzić, że zwierzę to pochodzi spoza naszej planety. Cóż, zabrzmiało jak wyrok. A pamiętacie to?
If the result came back and showed me that this belongs to a dog, a normal animal, I close the investigation and go home because I learned the truth.
Jeśli testy wykażą, że to pies, zakończę śledztwo. Interesuje mnie jedynie odkrycie prawdy. Dr Virgilio Sanchez stawia na szali swoją reputację badacza. Jego próbki przejdą testy DNA, a wyniki będą ostateczne. Przedziwne opowieści o UFO.
25 chickens and 2 goats, all killed in a bizarre fashion, each discovered with incisions and bite marks on their neck, and each discovered with almost every drop of blood drawn from their
25 kur i dwie kozy zabite w dziwaczny sposób. W Miami Chupacabra otoczony jest złą sławą. Miejscowa społeczność hiszpańskojęzyczna śledziła jego drogę z Portoryko przez Chile, Meksyk, by w końcu powitać go u siebie.
It's not mythology, it's not a legend.
To nie legenda, lecz jakieś zwierzę.
We are dealing with a physical animal.
Inni sądzą podobnie.
The Chupacabra is the product of an experiment of the United States.
Chupacabra to wynik eksperymentów amerykańskiej armii. Jeszcze inni są pewni, że stwór pochodzi z kosmosu.
I believe the chupacabra
Moim zdaniem jest z innej planety.
is from outer space.
Wielu obawia się nie tylko o swoje stada, ale i o siebie.
Dr Sanchez zbiera dowody na istnienie czupakabry od ponad 20 lat. Dysponuje nawet próbkami sierści, te na przykład pochodzą z Chile. Zgodził się wysłać je na kanadyjski Uniwersytet Trent, gdzie dr Lindsay Weiss podda je testom DNA.
I just received a piece of hair with a substantial skin tag on it, which means that I'd probably be able to get some usable DNA out of the sample.
Otrzymałam właśnie próbkę sierści z fragmentem skóry, z której wyodrębnię DNA i dzięki temu postaram się określić gatunek zwierzęcia.
And then I'm going to use that DNA to identify the species.
Najpierw trzeba wydobyć DNA, potem je powiększyć i zwizualizować. Sekwencjonowanie to kolejny i najważniejszy krok. Sekwencja DNA próbki zostanie porównana z sekwencjami wszystkich znanych zwierząt.
Hello?
Halo?
Hi, Dr. Sanchez.
Doktor Sanchez? Tak.
Hi, Dr.
Tu Lindsay z laboratorium Uniwersytetu Trent.
Sanchez. It's Lindsay calling from the Wildlife Forensic Laboratory. How are you?
Co słychać?
Fine, thank you.
Dobrze, dziękuję. Mam już wyniki testów pańskich próbek.
Good.
Słucham.
Well, the results are the hair turned out to be from a domestic dog.
To sierść psa domowego.
Uh-huh. Okay.
Rozumiem.
Is that what you were expecting?
Tego pan oczekiwał?
Okay.
Bye-bye.
Tak.
Bye-bye.
To dobrze, do widzenia. Więc to był pies. Nie stanowi to jednak dowodu, że psy stały za wszystkimi rzekomymi atakami czupakabry.
We will keep sending these samples for different labs to find out the truth.
Wyślę próbki do innego laboratorium. Nie brzmi to jak zamknięcie śledztwa.